Siema, znowu kolejny odcinek tego samego dnia. Po prostu uwielbiam robić na odcinki. Nasz cel główny 1000 subskrypcji, ale na razie 500 subów, a nasz główny cel to 1000 łapek w górę pod tym filmem. Albo mu dam liścia. Też nie trzeba. Pem, pem, pem. <laughs> Ej, ja wam coś powiem, chłopacy. Widzowie moi, ten Ederson to mój kumpel, ten Ederson to mój kumpiel, kolega szkoły. To z tej samej mojej klasy nazywa się Adrian. Tak, to mój sekret, tak powiem. Adrian, ale tak masz fajne imię, co nie? A pamiętasz moje? No, zapomniałem, no. No to szybko, jak, na jakim tele się zaczyna? Ale kończy się? Powiesz całkiem. <laughs> Ale taki fajny z ciebie kumpel. Ale serio, co to jest? No to ja mam najlepszy lód od ciebie będę miał. No to wyjaśnij go. Pada z wysokości. Hej, mamy nie słyszę tu. A szkoda, to by była beka. Co nie? Co nie? Co nie? To pamiętasz ten odcinek, jak nagraliśmy i tam twoja mama zadzwoniła? I mówiły, że mam to usunąć? Pamiętasz? Czy nie? Adrian, pamiętasz to? Ten film? Pytam się! Halo! A pamiętasz ten nasz film, co twoja mama zadzwoniła? Pamiętasz go? Widzowie może go już pamiętają, albo nie. Jak usunęli, to. Mnie to nie ruszyło nawet. Dawaj tutaj.
No to ja się sam bombarduję, mam się bombardować? A jak to dowie, to mnie usuwa, że ja mi się nie chce. Ej, ale dziewczyna Paliona jest mega ładna, co nie?
Daj mi przejście, cały czas on top. Mam muzyką, jeszcze nie powiem
Daj więcej, go, więcej, stop. To będę, nie ma się stop.
Money, money, wrzucam nocą piąty bieg. Świeci cały czas zielone, nie dogonią mnie. Pan za panem.
Ale wiesz, ja ci tak powiem. Ale tak ci powiem, mam pytanie do ciebie. Czy będziesz ze mną grał w turnieje o pieniądze? Chodzi o to, że trzeba się na... Chodzi o to, że musimy tylko 15 punktów w następnej rundzie tyle samo i potem już jesteśmy w rundzie. Tylko musimy robić 15, 5, 16 punktów, 5 clean win. A to nie jest łatwe. To czemu ty... No. Robię to... Tylko cały tydzień tylko nie grałeś. No. A jak ja zostanę pożalony, to mnie może nie, no. Też. A, no nie wiem. Ale ciekawe, czy nam się uda kiedyś na Krzeli do na SNCS. No nie. 11-latek, 10-latek na SNCS, a to na nie global. W takim młodym wieku, no w takim młodym wieku, a już się mi udało. No jest, będziemy popularni, jak nam się uda, co nie? Ale nasi rodzice będą musieli być naszymi opiekunami. Twój tata, mój tata, kto tam będzie swoim opiekunem prawnym, co nie? Nie mogę się doczekać naszego show polskiego na kiedyś. Ale sam gdzieś ja strzelam do przeciwników, tylko...
Nigdy! Chłopie, a twoja mama się interesuje Fortnite'em? Nie wydaje mi się. No, ja tylko jak uda mi się jak się dostanę na czy ja co tam można zagrać mani mani, to chyba będzie. A powiedz mi, a czemu twoja mama nie lubi, jak ty dużo grasz, albo coś tam, że ty, no. Aha. Ty bardziej grasz cały dzień w Fortnite'a. A nawet ty bardziej chciał cały dzień tylko grać tego Fortnite'a, co nie? To bym już się trochę ulepszyłbym. Ty. Serio, to jesteś jak Kidos, no na nie. Kidos. Bo fuchaty pajona, kidy chyba fuchają pajona, co nie? No wiem, ale nie żuję tak mocno, że nie. Ej, on powiedział, że no czemu by nie być? Serio, jak to byłoby nagrane, to szacun. A powiedz mi, a ty umiesz się mocno leżować? I co, masz tam tego swojego boksa w pokoju? A miałem środę. Może musisz tym leżysz, ale musisz tym... To musisz leży sysik. Leży sysik musi, żeby leży. Leży sysik. Bo musisz leży sysik, przytrzymać. Bo musisz leży sysik. A gdzie twoja mama jest tym? A powiedz mi, czemu ja teraz nie słyszę, jak tam gadasz w moim ekranie, na moim no. Chyba mi się coś zepsuło tutaj normalnie.
A powiedz mi, jak będzie, no bo tę niedzielę ja dużo trenuję i dużo gram, bo dlatego mam taki dobry aim. Ja mam lepszy aim niż parę miesięcy temu. A jak wcześniej, jak nie miałem, a jak ja miałem przerwę od YouTube'a, że nie nagrywałem, to jakiś dziś proszę nagrywaj. Bo na YouTube ci ode mnie się masz siły. Wiesz? A czemu? Elo. Proszę. Tak. A, czekaj. Tak. Boba, jesteś niedaleko mnie, to jadę. Patrz na da, da. Idę, idę, idę. Idę! Ej, ja jestem tak blisko. Ten bot to jest jakiś snyp. Dead? <laughs> Idę! Idę! Nie wiem, co to było. Ale jeden parę strzałów do niego nogi. Dopał po nogach, co nie? Ej, ale szkoda mi tego swojego bota. O cholera. Och. Ale dostał! Elo. Dawaj go, dojeżdżamy, dojeżdżamy. A bo oni nas dojeżdżają. No to masz troszeczkę. No mam. Maja, dalej, dalej go! Kimi, kimi, do, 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 nie! Nie. Dobra! O! No, dawaj, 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 dawaj! Ej, oni nas dojeżdżają, co my ich dojeżdżamy? Bo ja już nie wiem. Ej, oni nas chyba dojeżdżają, co nie? Ej, ile my teamów już zabiliśmy?
To ty byłeś? Wiem, ale ta piła to ty byłeś to. No to masz! Masz tu teczkę, chłopie, chodź! Ja, no. Ale przyda mi się, że może kiedyś wygramy FNCS o pieniądze albo coś tam. I kupujesz kompa? No, tylko na Xboxie też. Ale no, ale może to do komputera się może podłączyć, wiesz? Ja mogę nieskończoność robić tego. Mogę nieskończoność robić tą misję, wiesz? Tego nie umiem nadać. Przeciągam swoją stronę, żadna tam agitacja. Nie patrzę na światła. Cały świat to nasza tratyzacja. Na, na, na. Ja no na nie chyba. To ja nie wiem, czy mi uda się myśleć telefon na mam talent. Którego nie umiesz nadać. Wyciągam swoją stronę. Czekaj. No. Bo ja
Gdzie teraz jesteś? Co teraz robisz?
robisz.
Czy mogę zadzwonić? Tak po północy, bo widziałem cię we śnie i wyglądałaś pięknie.
Dobrze, to.
Także nie mogę zasnąć, bo jesteś kolorem, którego nie Przyciąga mnie w twoją stronę, coś to nie grawitacja.
Poszukam. Ale czy to bot, czy nie? Ta bot, bot.
Gdy jadę do ciebie, nie patrzę na światła, bo z tobą cały ten świat to nasza lajda prywatna.
Nie! Ej, ale mi teraz laguje na tym boksie. Nie, laguje mi mocno. Mam chyba Xbox mi się zbiegał. Na paluszki mogę sobie na nim. Jezu, ten Xbox mnie oszaleje zaraz przez niego.
Uciekam. No, ale oni tam pamują.
Nie musisz nic mówić, znalazłem cię tylko, żebyśmy mogli się zgubić. Z klubu do domu, do fury, w kierunku morza tylko, żeby wrócić. Po zachodzie słońca, wiem, jak to wygląda.
Proszę. Wygląda.
Może jestem zakochany, a może młody i głupi.
A ty słyszysz to, co ja dodam, czy nie?
Czuję się jak młody Bóg, jak wsiadamy razem do BMW. Masz cały mój wzrok na sobie jak futro z norek. Ja cały dzień myślę, myślę o tobie i gdzie cię zabiorę. Oni nie dogonią ciebie, kiedy jesteś w moim samochodzie.
Dobra, idź.
Kiedy siedzisz obok, wtedy lubię latać bokiem. Bo jesteś kolorem, którego nie umiem nazwać.
Oni tam spamują mocno, co nie?
Przyciąga mnie w twoją stronę, coś to nie grawitacja. Gdy jadę do ciebie, nie patrzę na światła, bo z tobą cały ten świat to nasza loża prywatna.
Ale jeżeli ja nie słyszę swojego tam. Ale ja jakoś edytuję szybko. Jeden poszło kiedyś używałem prostej edycji, co nie? Kto by... Prosta edycja jest za nie taka niefajna. Ja nie lubię prostej edycji. Ja bardziej nonanną biorę. A ty? Prosta czy nonanna? Bo ja kiedyś dużo używałem prostej, a ja nonanną używam teraz. Wiesz? Oj, nona jest, widzowie chyba
Gdzie teraz jesteś?
słuchają piosenki, nona jak...
Co teraz robisz? Czy mogę zadzwonić? Tak po północy, bo widziałem cię we śnie i wyglądałaś pięknie.
Czy to oni? No, to oni tam.
Także nie mogę zasnąć, bo jesteś kolorem, którego nie umiem nazwać.
Ile ona zabiera? Aha.
Przyciąga mnie w twoją stronę, coś to nie grawitacja. Gdy jadę do ciebie, nie patrzę na światła, bo z tobą cały ten świat to nasza loża prywatna.
Tam daleko jest, to... Ja już umieram. Nie żyję. O kurde. Brak paliwa.
Nie musisz nic mówić, znalazłem cię tylko, żebyśmy mogli się zgubić.
Nic mówi. Należy się tylko, żeby mógł gubić.
Z klubu do domu, do fury, w kierunku morza tylko, żeby wrócić. Po zachodzie słońca, wiem, jak to wygląda.
To się tam jeszcze, no.
Może jestem zakochany, a może młody i głupi.
Co ja mama cisnęła?
Czuję się jak młody Bóg, jak wsiadamy razem do BMW. Masz cały mój wzrok na sobie jak futro z norek.
Ale ciekawe, czy my się kiedyś spotkamy na żywo.
Ja cały dzień myślę, myślę o tobie i gdzie cię zabiorę.
Nie tylko przez telefon gadanie.
Oni nie dogonią ciebie, kiedy jesteś w moim samochodzie. Kiedy siedzisz obok, wtedy lubię latać bokiem.
Na koncercie Paliona może.
Jesteś kolorem, którego nie umiem nazwać. Przyciąga mnie w twoją stronę, coś to nie grawitacja.
Jak będziesz miał własne kasę, pieniądze własne, to nie będzie gadania mama nie będzie miała, to nie?
Gdy jadę do ciebie, nie patrzę na światła, bo z tobą cały ten świat to nasza loża prywatna.
Ale czemu tobie nie kupić biletów na koncert Paliona?
Masz może hajs, to kup sobie, jak masz hajs. He? Dobry pomysł czy zły, żeby sobie kupić na hajs własny? Dawaj, dawaj. Aaa! Czekaj, do lobby. Do lobby to teraz się będę żegnał. To tyle po tym filmie.
Gdzie teraz jesteś? Co teraz robisz? Czy mogę zadzwonić?
Chodź do lobby, szybko.
Tak po północy.
Jezu. Ja go nie umiem nazwać. Przyciąga mnie swoją stronę. Ej, ej, ale ja mogę ci kupić bilet na koncert Paliona, he? Ja mam hajs, będę miał. A twój ojciec jest taki jak twoja mama, czy nie? Pytam się, czy ojciec jest... Dobra. Trzymaj się i dobrze. Dziękuję, że byliście na filmie i wbijamy 1000 subów. Moje marzenie to jest, żeby miał własny kod. Nie zapomnijcie pisaniu kodu Szaman, to będzie mu bardzo pomagało. Zastosowanie. No i elo, nara. Trzymajcie się. Pa.